Witamy Was w prezentacji serwera, jest ze mną Toxic774 i oczywiście ja, obex, siemanko.
Siemanko.
I lecimy na Szczecin. O!
<laughs> Teraz masz pistona.
Jest nowa mapka na serwerze, więc chcieliśmy tak jakby od nowa zaprezentować serwer. Tu są napisy obex, Softronic, jakiś tam nick jeszcze. Tu jest, tak wygląda, tu jak piszecie spawn, tu się respicie, warp spawn, też tu. I witaj na serwerze MineServ. Zapraszamy. Witaj, jesteś nowym, to zrób regul. Pomoc to kick dolls, dostaniesz drewniane EQ. Nie? Toxic?
No, no, no. Ja jestem w jakiś...
Kupno VIP-a lub moderatora. VIP kosztuje 7 zł i 5 groszy, mod kosztuje 11 zł 45 groszy albo 38 groszy, coś takiego, nie wiem, chyba tu źle napisałem. Ten grosze, nie. Kupnem wspomaga serwer. Tam już opłacony serwer, jakby co, jest na ile? Na 50 dni. Jeszcze nam brakuje tam 3, nie, ile tam brakuje nam? 6 zł, żebyśmy już opłacili na 80 dni.
Mój piecyk. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, latam sobie. Koło spawna widzę cię.
Hej, nie widzę cię. O, już cię widzę. Zdejmij tego pistona z głowy.
No nie mam a.
<laughs>
No to macie ulepszarnię. Chodź. Co ty mi? Piec? No.
Piecyk jest najfajniejszy. Świniarnia. A gdzie ty jesteś? O, tu.
Dobra, zamknij. Ty, kto tu zabezpieczył? Ktoś tu zabezpiecza co chwilę drzwi.
Ja zaraz to sprawdzę, spróbuję je rozwalić.
Dobra, nie.
Haja.
Nic nie rozwalaj.
Zabezpieczone. I tak zabezpieczone. A, i na spawnie teraz nie możecie się lać, tylko poza spawnem.
Mogę to zaprezentować. Oj, albo i mogę. Albo i...
Ja mogę to zaprezentować, ja lubię umierać.
A, no, nie można, nie można. To chyba.
Chodźcie się bić.
Widzicie, widzicie, widzicie? Oj.
Widzieliście, że nie można się bić. I o, regulamin. Regulamin to nie cheatuj, nie bij się na spawnie, to, czyli nie można. No to admin ma zawsze rację, nie przeklinaj. Życzę miłej gry.
Patrz, bije się, bije się, bije. Chce się bić. No chodź tu. Patrz, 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 patrz. Idzie tu, idzie tu.
Wielkie drzewno.
Au, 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 au. Frajerze, nie bije się, au. Dobra.
Macie tu tak, takie duperele do skraftowania.
Kto mi tutaj dał kit Tolsa? <laughs>
Tu będą, tu jest właśnie takie niedokończone. Tu będzie taki wielki budynek, tak jakby, z bedrocka i będziecie na przykład, jest zabezpieczone na przykład tam, znaczy robię tam set 57, czyli na diament blok diaks i wy musicie kopać. Bierzecie tylko kilofy i kopiecie.
Laram, parararam, parararam, papam, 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 papam.
A.
Słucha, a,
Zablokował mi się klawisz. Dobra.
a, a. A, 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 a. O, mój hełm. A nie biorę go.
Nie.
Kto zrobił do endu? Idę do... A zabiliście już smoka?
No. Nie, chyba na tej mapce nie. Zobaczę.
Też sprawdzę. Zabiliście, ale wy jesteście nawet...
Ja zabiłem. Cicho.
Nawet mi nie powiedziałeś, że można zabić. Ale ty jesteś niegrzeczny. Niegrzeczny jesteś.
Aaaa!
<laughs> Dobre, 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 dobre. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, idę na spawn. Fajna była taka seria, jakbyśmy się robili sobie, ej, kto, o, jakbyśmy sobie robili na złość, nie? <laughs> No fajna!
Strasznie fajno.
Zainstaluj moda Herobrine na tym serwerze.
Nie, możemy z... Dobra, to już poza odcinkiem. Żegnamy się z wami, Obex i Toxic 774. Narka wszystkim i siemanko, dupę, coś tam.
Siema, siema.
O, creeper, ogórek zielony.
Dajesz dupy za łyżkę zupy. Cześć.
Nie, bo ty siema.